I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Jeszcze raz, witam urbex T V. Jesteśmy w opuszczonej, może nie, nie opuszczonej, ale zdewastowanej szkole przez ząb czasu. Tu możecie zobaczyć piękną salę, która mogłaby teraz służyć ludziom. Znaczy wiecie, no. Dzisiaj mam trochę, trochę tremy. To kolejne pomieszczenie. Tu mamy toaletę. Tu mamy... Sorry, bo trochę nie, z, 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 nagrywam to od początku, bo coś poszło nie tak sprzętowo i, i się nie nagrało. A już <laughs> praktycznie byłem w piwnicy, więc do piwnicy sobie zejdziemy na końcu. Więc możecie zobaczyć, jak... Nie wiem, czy wchodziliśmy. Zobacz. Tu byliśmy bodajże. No to są sale takie, <clears throat> które służyły do lekcji. Jest też pozostałości po szkole. Z tego, co można zauważyć, jest... Ale pójdziemy sobie na górę. Panel sobie wyłączymy. Możemy zobaczyć, jaki jest piękny fresh, fres. Tu jest kolejny. Zobaczcie. Widać klepki. A, tu myślałem, że wejdziemy. A z tego, co widzę, już nie. Tu mamy kolejną. Wow.
Powiem więcej, ja na początku sam osobiście do niego zadzwoniłem. Zachęcałem go, żeby
Nie, to jest naprawdę mega miejsce.
Możecie zobaczyć, że jeszcze tablica się, tablica się zachowała. Ja jestem tylko ciekawy, czy to są napisy z lat szkolnych, czy coś pięknego. Że to tak, w takim stanie jeszcze no, zachowała się tablica. No, bądźmy szczerzy, szkoła parę lat stała sama, bez, bez żadnych... Tu mamy kolejne ławki. Jeszcze pozostałości mebli. Więc idziemy dalej. Sala dwieście pięć. A tu jeszcze jest wyżej z tego co widać. Więc ciekawe, gdzie była biblioteka. Tu już widać, że ktoś próbował tu się dostać, wyrwać. No, jedynie, jedynie szkoda no mi, że to, to tak wygląda. Tu użyjemy, tu już sobie użyjemy panela. Tu mamy me-, pozostałości mebli, które mogły służyć. Tu jeszcze ma-, mamy <clears throat> widać, jakby to można wam pokazać akcję może uczniów. Coś w tym stylu bardziej mi się, mi się wydaje. Już tak by miał piwnicę, fajnie by było, to by mi sprzęt zawiódł. Tu mi mnie sprzęt tym razem zawiódł. Szkoda. Jedynie jest to piękny obiekt, jak można zobaczyć. Tu jeszcze mamy pozostałości ich korków, rozdzielnicy. I wchodzimy na górę. Jeszcze tam piwnica zostanie do obczajenia. Więc jeżeli materiał Ci się spodoba, to zostaw wiadomo co, subskrypcję na kanale oraz łapę w górę. Tu mamy tutaj tylko chyba to... A jest wejście na dach. Więc rozwalę sobie aparat w końcu. Więc to jest jasno, więc... Ale nie, to coś jest... Coś jest pięknego. Tu z tego co właściciel mówił, to...
Też nie wiem, w jakich, mi... w jakich miejscach się mogę poruszać tutaj na górze, bo o, nawet nawet licznik gazu mamy został, czyli gaz w budynku jest. A, tutaj pozabezpieczone. Tu musiał być chyba sk- Dobra, lepiej nie. Sklepik szkolny. Więc tutaj trzeba uważać, gdzie się stąpa. Jest kolejny. I kolejne pomieszczenie i tak to właśnie wygląda. To tu jakby był, miał być pokój, pokój, nauczy, pokój nauczycielski, może mieszkalny, coś w tym stylu. Więc wchodzimy na dół, bo mówię, jeszcze chciałbym do piwnicy. Do piwnicy wejść, zobaczyć, jak to tam wygląda, chociaż już byłem. To trzeba jeszcze raz zejść, więc... Więc jedyne szkoda, że to jest w takim stanie. Jestem ciekawy, jak Michał tam <clears throat> zanim dojedzie. Więc mam jeszcze jakieś chwilę czasu. Nie, pięknie, naprawdę. Więc zapraszam na grupę na Facebooku, na Instagrama i sobie zejdziemy in, innymi schodami niż wchodziliśmy. Więc jest, jesteśmy na dole. A nie, nie jesteśmy na dole, jesteśmy piętro wyżej, gdzie są te piękne sala, sala, sala dwieście dwa. Tu chyba nie byliśmy. Nie, byliśmy. Po tej tablicy poznaję. Więc jeszcze parę ujęć z wstępu. Zobaczcie, jakie tu ma, ma, e, są, jakie malowania są piękne tego budynku. Sekretariat mamy. Wchodzimy do sekretariatu, oczywiście. Tu mamy, o, zespół Zespół szkół. Zużyte baterie, tu musiały być pewnie kluczyki do sal. A szkoła może funkcjonowała do dwa tysiące dziesiątego roku? Bo jest kalendarz jeszcze. Z tego można stwierdzić. Próbnej matury. Arkusz próbnej matury możemy tu... Mamy tutaj. Zobaczcie, jakie, jakie artefakty jeszcze, jeszcze pozosta- pozostawały. Więc tu mamy kolejne pomieszczenie, ale już tu byliśmy. Więc schodzimy niżej. Na sam dół. Jeszcze piwnicę szybko sobie obskoczymy, <laughs> bo niestety nie zdążyłem, znaczy byłem w piwnicy, ale ale no ale no już tutaj można zobaczyć, jak to się już ta cegła sypie. Zobaczcie. Tu nie wiem, co mogłoby być. Z tego, co widać, mogła być tu jakaś sala. No widać, zobacz, zobaczcie jeszcze, ile arkusz, arkuszy leży z lat działalności tej szkoły. Nie wiem, tak, tak idę i patrzę. Piękne. A to już rok czasu miałem marzenie, żeby tu wejść do tej szkoły. Aż mi Michał dos- poz- załatwił pozwolenie, pozwolenia na wejścia. Więc <laughs> bardzo Michałowi dziękuję, że mógł, mógł nam pomóc w tym. I dlatego mówię, proszę się odwdzięczyć tam na dole. Dla Michała i mnie oczywiście, że taki materiał powstanie. I wchodzimy sobie tutaj jeszcze raz. Znaczy, ja już tu byłem, ale, ale, no, nic nie nagrałem. Więc pech dla mnie. I tu mamy jakby, ach, nie wiem, czy złapię. Ławki. Ławki i pozostałości z lat szkolnych.
I chciałbym, żeby to się zmieniło. Zmieniło w końcu, <laughs> żeby tutaj coś też powstało. Żeby nie było to tak aż zniszczone. By było coś pięknego jakby. Coś tu było. Więc... Więc... Tu będzie ch- chyba lepiej, żeby... O, no to znaczy jesteśmy no w piwnicy jesteśmy, więc... Nie dziwcie się, że to tak też i wygląda. No to jest już to coś, co się posypało na dół. Więc, a piwnica jest naprawdę... Aż mi się przypomina, jak ja ze szkoły chodziłem, zwiedzając to, ten, to miejsce. Dobra, nie traćmy czasu, bo jeszcze parę, parę miejscówek nam zostało. Już bardziej takich w kwestii mich. Tu mamy toaletę, zobaczcie. Jeszcze jak ona się zachowała. No, a na urbexie nie można zabraknąć toalety. Nie wiem, ile ten materiał będzie trwał, więc mówię wam. Tu mamy chyba ciepłownię, z tego co widać. Tutaj kolejne coś, jakiś baniak do grzania. Ale to musiała być już damska toaleta. <laughs> Chociaż nie wiem. Nie mi to oceniać. Szatnie tu mamy. Tu mamy jeszcze takie pozostałości jak taki pies. A tutaj? O kurde. To musiał być piękny kiedyś kominek i piękne miejsce. Zapewne. Dobra, wychodzimy do góry. Więc... Więc wychodzimy. Tam sobie jeszcze... A ja mogę sobie pochodzić. Nie, jest coś pięknego, naprawdę. I robić ten czas, żeby to wam jeszcze bardziej pokazać. Jaki tu stopień zniszczenia już powstał. <clears throat> A to taki po prostu jest, bo to jest budynek dobrze zabezpieczony. A to wszystko zrobiła przyroda. Wszystko to, co można tutaj zobaczyć. Bo spadające tynki to jest i wyłącznie wina tylko tego, że tej Tej, więc jeżeli ma...
I to, co mi się w nim tak podoba. Jak się wychodzi na zasadach, naszym budowniczym obecnym, nie ujmując nikomu, nikomu by się nie chciało dawać takich od... Bo to wszystko to jest, to jest gigant koszt, nie? Cała chłodnia ta porwała chyba.
Czy ja zejdę później? Więc...
Jak ja pani... To my prywatnie mieszkamy obecnie w najstarszym budynku w Kolbuszowej wiosce charakteru mieszkania. tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku. Główna trzydzieści siedem, czyli
Nie, dobra. Usiądę. I popatrzcie, możecie popatrzeć.
nie Fornalska, Małgorzaty Fornalskiej.